Chyba każdy zna to pytanie. Czy dźwignia ma znaczenie? Wszyscy na grupach i w komentarzach podniecają się tymi cyferkami, jakby to była jakaś magiczna droga do bogactwa. Jaką masz dźwignię? Który broker daje największą? Chcecie znać prawdę? To to jest gówno prawda. Dźwignia, czyli lewar, to nie jest żaden mnożnik zysków. To jest pożyczka od brokera. I działa w obie strony. Im większa, tym większą pozycję możesz otworzyć. To jest jak turbosprężarka w samochodzie. Niska dźwignia, na przykład jeden trzydzieści, to jest silnik, nie wiem, w twojej starej Toyocie. Nawet jak wciśniesz gaz do dechy i zrobisz głupotę, to najwyżej wylądujesz w rowie. A wysoka dźwignia jeden pięćset to jest silnik w Lambo, potężna kurewska moc. Problem w tym, że większość z Was nie ma prawa jazdy, a próbuje tym jeździć. Jeden najmniejszy błąd, jedno za mocne wciśnięcie gazu i zostaje z ciebie tylko smuga na ścianie. Więc przestań pytać, jaką masz dźwignię. Zacznij pytać, jak zarządzasz ryzykiem. Bo o dźwigni gadają amatorzy, profesjonaliści gadają o rynku. Obserwuj po więcej.